Szanowni Państwo, Święta Bożego Narodzenia to czas szczególny, to czas podsumowań i rachunków, czas wygłuszenia się i spędzenia tegoż wyjątkowego święta w gronie rodzinnym i najbliższym. Chciałbym życzyć przede wszystkim wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, bo w tym szczególnym czasie jest ono najważniejsze. Pogody ducha, empatii dla innych, wyrozumiałości, szczęścia i radości, uśmiechu na co dzień, satysfakcji z tego, co robicie. Chciałbym, aby nowy rok był pełen nadziei i otuchy na lepsze życie w tym kraju, aby człowiek do człowieka był człowiekiem. Szczególne życzenia kieruję do rodzin z terenu planowanych wysiedleń. Wiem, jak trudny i bolesny to okres dla nas, ale przez ten okres świąteczny spróbujmy zapomnieć o tym, co nas czeka. Żebyśmy byli praktycznie życzliwi i spędzili to w gronie rodzinnym, nie myśląc o swoich kłopotach i troskach. Życzę Wam z całego serca wszystkiego najlepszego, łamiąc się z Wami opłatkiem. Szczęść Boże.